O, telewizja idzie. O, a tutaj jest taka kamera do vlogowania. Filma Sonic XL. Mamy nawet jakieś chyba filmy kodaka tutaj. No cały zestaw. Nic tylko kręcić. Coś pięknego. Przedstawiam pięknych sprzedających. No cuda. Przepiękny industrialny napis. Was serdecznie na kanale klasyka nazywam się Karolina Ziętek i dzisiaj jest ten dzień, kiedy wybieram się na targ staroci w Bytomiu, w Szombierkach, który organizowany jest w każdą sobotę, pierwszą sobotę danego miesiąca. A dzisiaj jest piątek, bo w piątek też sprzedawcy się wystawiają, więc jadę z samego rana, wystrojona niczym Indiana Jones w spódnicy i idę na łowy. Dzisiaj nie szukam czegoś szczególnego Szukam po prostu ładnych rzeczy Być może swój prezent urodzinowy Bo urodziny mam w tym miesiącu Co prawda na samym końcu miesiąca, ale zawsze jest okazja, prawda? Zawsze jest okazja żeby kupić sobie coś ładnego Może teraz, a jak nie to na następnej giełdzie na początku czerwca No to, to idę a może już tutaj zobaczę, jak to wygląda. W sumie nigdy z tej perspektywy nie pokazywałam Wam tego targu. A! No i pierwszy raz nakręciłam Wam, jak tutaj dojechać. Jeżeli pojedziecie autobusem, komunikacją miejską, pociągiem, to proszę bardzo. Jak możecie tutaj dojechać? Otóż tu przejeżdżacie na dworzec główny w Bytomiu, a później musicie się troszeczkę przejść na tramwaj. Dworzec w Bytomiu jest obecnie w przebudowie, więc. Przechodzimy takim ciekawym miejscem. Tam po drugiej stronie jest wąskotorówka, taka zabytkowa ciuchcia można powiedzieć, która jedzie aż na zalew hechło. Fajne takie jeziorko, gdzie można odpocząć latem szczególnie. Jest przystanek wąskotorówki, a za nim, proszę bardzo, stary dworzec bytomu, który jest teraz zrestaurowany. Swoją drogą jestem ciekawa, jak będzie wyglądać i czy zachowają ten industrialny styl bytomu, jakby nie było. Chociaż to tak bardzo ładnie nazwałam, bo ten dworzec straszył od lat. A teraz zobaczymy, jak się będzie prezentować. No dobrze, tutaj mamy, zobaczcie, ten przystanek i schodzimy na dół. A teraz przystanek tramwajowy. tymi liniami tramwajowymi dojedziecie? Ja czekam na czego. Jeśli pojedziecie tramwajem numer 9, to dojedziecie niemalże pod sam stadion Szombierki, bo zakręca. Jeżeli pojedziecie tramwajem numer 5, wysiadacie przy starym kościele i troszeczkę musicie się przejść, ale to dosłownie są dwie minuty spacerkiem. A jeżeli pojedziecie samochodem, to wystarczy w nawigacji wpisać Szombierki stadion i już co prawda giełda nie jest na samym stadionie, ale na obrzeżach. Więc już tutaj może. Oh, ale się cieszę, że znalazłam taką miejscówkę, żeby wam pokazać, jak to tutaj wygląda. Patrzcie, tam całe alejki, tam jest kolejny plac. Tutaj dróżka idzie na ten plac, który zaraz wam pokażę, tylko przejdę dalej. A oh, proszę bardzo, widok z góry na kolejny plac tam jest jeszcze cała droga staroci zakręca na następny wielki plac więc tutaj musicie naprawdę założyć bardzo wygodne buty mieć dużo cierpliwości i przyjechać w miarę wcześnie, żeby być w stanie obejść całość, bo sprzedawcy zaczynają się pakować tak około pierwszej, drugiej, więc warto to przemyśleć i być tutaj z samego rana. Dzisiaj pogoda jest wręcz idealna, ani nie pada, ani nie jest za gorąco. Ma jest idealny do właśnie kupowania i łowów na takiej giełdzie staroci, więc dzisiaj sprzedawcy będą raczej długo, chociaż ja aż tyle czasu nie mam, bo a, muszę się gdzieś pojawić po 13 jeszcze to muszę dotrzeć, więc biegnę, biegnę i dzisiaj Wam postaram się jak najwięcej pokazać. Dotarłam na kartony. piękne biureczko. Te same duże rzeczy. Zazwyczaj szukam tej drobnicy. Kolejna kosmetyczka. Oczywiście, że tak. O, to jest jeszcze jakaś góra. Czekajcie, czekajcie. Tutaj kosmetyczka a tutaj notesik listownik. Żarów. Fiksa. ten stolik, jaki piękny, cały rzeźbiony w wersji. Schwitne, tutaj szyby brakuje u góry. Aparatów i kamer. Patrzcie jaka kamera vlogerska. Nie, to co moja. by ja się na tym znała. Zauważył on coś ciekawego.

Какие Может, это какая-то перука из досто. Как выглядит в такой мушельце? O, czyżby album? Taki gruby i ciężki no, jakiś katalog dla znaczków. Mhm. To jest album dla znaczki. Cieszmy. Pudełeczko na z lusterkiem. Jakie to ładne. Tutaj mamy tłoczenie. To wygląda jak narysowane. Nie wiem czy to jest na druk, czy to jest narysowane. Uwa na I o. Śliczne, nie? Byłam ciekawa, co skrywa w opakowaniu, w takiej portfeli i znalazłam mini-szachy. mini Co? fajne. Jest kieliszek, Taką fajną klatkę znalazłam, ale nie wiem, do jakiej drzwi go tutaj nie dać, bo już prawie wszystko mam gotowe. ale fajna jest jej tym zobaczę ile Pani mi ją wyceni tu też piękny taki kałamasz na biurko na tłuszcz brakuje tutaj tej jednej części już plastik, więc to jest takie na wzór starego, ale no urocze Co to, dopiero torba vlogera zastanawiałam, to, ja, dlaczego taka ciężka, a tutaj jest taka kamera do vlogowania firma SONIC XL mamy nawet jakieś chyba filmy Kodaka tutaj no cały zestaw nic tylko kręcić bo trzeba jeszcze chodzić na siłownię żeby być w stanie to podnieść to jest fajne, tutaj wkładało się takie um, klisze i można było oglądać to jest taki nietypowy przybornik kosmetyczka, zobaczcie, taka podłużna, elegancka. Pojemniki, lusterko. Hmm. Tutaj był chyba przybornik na paznokcie. Bo pielęgnacji paznokcie piękna. Wygląda co najmniej ekskluzywnie. No, to to fajna mini kochelka ze stali. Jak kompocik na przykład. Cała masa obrazów. W sumie nigdy tutaj się nie przyglądam, co tu mają, a może powinnam. Piękne ramy tutaj są. Plecy już niewystarczająco bolą. i wycenić to co mam. Pokażę Wam temu co tutaj dorwałam. I idę dalej na łowy. Jestem zadowolona, wydam 40 zł, a teraz i się chce. Nie zabrałam sobie nic do picia, więc muszę pójść poszukać czegoś. Tu jeździ taka pani z wózkiem i ma zawsze wodę. Muszę ją znaleźć. There is no place I'd rather be than right here next to you And I truly love to talk about your lovers only. Never spare me details as you confide in me. I smile. Get... Not so bad. Oh, okay. Przepiękny industrialny napis. z kilo będzie dobrze? Easy it would be to fall for you. To coś nowego, ale bardzo ciekawego. Szufladniki, wszystko z trener. Lubię robione ręcznie. Yes. O, telewizja idzie! You and me, we're more than How silly it would be to, put this friendship to an end. To też jest coś pięknego idealnie na moje biurko do szkoły. Chociaż pół biurka by zajęło, ale co do niej. teraz się zrobiło zabawnie, pan wycenił to radio na 1000 zł więc znowu stwierdziłam, kurczę, ja i ten mój gust, a pan powiedział, że mam bardzo dobry gust, dlatego no takie ceny a nie inne a stwierdziłam, że mam niedługo urodziny, więc może to przemyślę, pan stwierdził, że skoro na pewno 18 urodziny, to zasługuje na jakąś zniżkę, no ale wciąż kurde, za dużo, za dużo czemu mi się podobają takie drogie rzeczy Później miałam telefon z urzędu skarbowego, więc myślałam, że dostanę mały zapał. Na szczęście to była pani, która mnie ogląda, którą pozdrawiam serdecznie. Bardzo miły telefon z urzędu skarbowego, a małą korekcję trzeba zrobić, więc mam dobry dzień. Mam dobry dzień. Tym bardziej, że na jednym stanowisku znalazłam ładne opakowanie z Porsche, Taki kartonik, tylko stare opakowanie. Ale się ładnie uśmiechnął i powiedział, że mam w gratisie. Tak po prostu, więc warto się uśmiechać. A całkiem przystojny bo ten pan, muszę powiedzieć. Dobra, idę dalej. Jeszcze mi został taki jeden duży plac do przejścia. Różowe rączniki. Coś pięknego. I nie mówię tutaj o tym odbiciu lustrze. Piękne. To jest ciekawe. Wygląda trochę jak z horroru no i już po zakupach dostałam jakieś alergii. cały czas jestem zasmarkana i się wzruszam, więc niewiele wam tutaj mówiłam ale wstawię wam coś fajnego z dobrą muzyczką jutro też tutaj będę może coś nakręcę, jadę pomóc rodzicom jak ze starych dobrych czasów bo zdecydowali, że przyjadą z kilkoma fajnymi rzeczami więc będę tu ale nie wiem czy będę coś nagrywać ale na pewno za moment pokażę wam moje zakupy za 3, 2, 1 Dlatego się pewnie nie spodziewaliście, że ten hol zakupowy zrobię w mojej szkole na mojej pięknej podłodze. Może zastanawialiście się tak? dlaczego jestem w szlafroku i co tak buczy, buczy ogrzewacz, bo tutaj będę miała rehabilitację zaraz, więc siedzę w szlafroku i czekam na panią, a w tym czasie pokażę Wam moje zakupy. Skromnietki, zakupy, skromniotki, 40 zł tutaj widzicie. 40 wydałam, natomiast no, y, wszystko jest o wiele więcej warte, chociażby ten mosiężny uchwyt, który wymaga czyszczenia, ale jest piękny, jest właśnie fajny, artykowski, nie mam gdzie go dać, no może coś jeszcze wykombinuję, żeby go zam zamontować, będę musiała coś z tym pokombinować, bo to mi się nie zmieści w drzwiach, bym musiała jakiś otwór zrobić ale po prostu tak mi się podoba. Jest piękny. Ja go kupiłam, tak czy siak kiedyś na pewno jeszcze będę coś remontować, albo jakąś szafkę przerabiać, albo cokolwiek, więc warto mieć takie rzeczy, bo gdzie ja później takie coś znajdę, nie? ale tu też te żłobienia, tu wszystko jest bardzo... Artykowskie, no piękne, po prostu piękne. Nie wiem, może gdzieś jeszcze go zamontuję. Po wyczyszczeniu na pewno będzie o wiele bardziej taki och elegancki. Chociaż nawet nie wiem, czy go chciałabym czyścić. Na pewno preparatem, chociaż troszeczkę. Co tu jeszcze mam? No ten flakonik, który widzieliście. Szklany, taki no name. Ja zazwyczaj nie kupuję w ogóle takich flakoników, tutaj powinna być pompka. I tu mamy taki psik ale ten jakoś mnie urzekł, bo jest taki mały. Zazwyczaj są to takie naprawdę duże już perfumetki. A tu proszę bardzo, takie maleństwo. No nie wiem, Co, coś w tym jest, że ja po prostu stwierdziłam, że muszę to mieć. Niwea bardzo mnie ucieszyła, to jest puder, taka mała zasypka. I ja już nakręciłam film o Marce Nivea, nie wiem czy widzieliście, historyczny, bardzo fajny, bardzo ciekawy moim zdaniem. Nasz taki też polski akcent tam się znajduje, więc jeżeli nie widzieliście to tutaj dam wam odnośnik, będzie też w opisie pod spodem i ogólnie w zakładce playliście historia znajdziecie ten film na 100%, więc posłuchajcie. Posłuchajcie, bo to fajne ciekawostki, więc oczywiście, że brałam, oczywiście, że musiałam to mieć. Fajne. Tutaj mam puder, nie znam tej marki, no ale na moje oko jakieś lata, może 70., więc kupiłam. Będę sprawdzać. Paris, taki oto puder. No i to jest to, co otrzymałam w prezencie od pana Burżuła. Zobaczcie, taki. Chyba to był jakiś puder, mmm, taki w kompakcie, taki prasowany. Nie wiem, właśnie cóż to jest. No, jak zobaczyłam burszuła, zobaczyłam pudełko, które mmm, wygląda mi na jakieś lata 50., może nawet wcześniejsze. No to stwierdziłam, że chcę. A tak się złożyło, że pan po prostu stwierdził, no, na co to jest? A puste, a to, to proszę w się dla pani. Więc zrobił mi pan dzień. Naprawdę bardzo przyjemny prezent, fajny. No ja wiem, że dla większości ludzi to nic, to jest po prostu pudełko, ale mnie to może naprowadzić. Do historii marki nie wszystko było katalogowane, nie każdy produkt jest dokładnie opisany, który pojawił się dawniej, więc zbieranie takich opakowań to jest już taki kroczek ku temu, żebym odkryła więcej, dowiedziała się więcej, więc szukam, szukam, a jak jeszcze dostałam za darmo, no to przecież nie odmówię, coś wspaniałego. Bardzo mnie to cieszyło, bardzo skromnie dzisiaj. Może jutro jeszcze troszeczkę przeszukam giełdę, bo na pewno będą nowi sprzedawcy, którzy przyjeżdżają tylko w sobotę. Więc jeszcze może coś kupię. Jeżeli kupię, to Wam to wrzucę teraz. Może jeszcze coś nakręcę. Na chwilę obecną nie wiem, więc zobaczymy. Zobaczymy. Muzyka Towar rozpakowany. Zobaczcie jakie piękne, kolorowe wazony są u moich rodziców i cały stolik z kieliszkami takimi ładnymi, kolorowymi. Piękne są. A ja idę ja teraz zwiedzać, skoro towar rozpakowany, rodzice będą sprzedawać, a ja zobaczę co jeszcze dzisiaj się pojawiło. Jakie cudowne łóżko. Walizka wielka, piękna. Przedstawiam pięknych sprzedających. Właściciel tego łóżka, tak? Zapraszamy tutaj. Nogi wystawały i tego musi sprzedać. A, no bo takie krótkie jest, no. To dla mnie idealne. Dziękuję za prezentację. No widzicie, niektórzy sprzedający sami się pchają przed obiektem. Chcą pokazać co tam mają. A! Czasem muszę uważać, bo nie każdy chce pokazywać, co na stanowisku ma. O, jaki fotel ciekawy. Zobaczcie, jaka lampa. To jest Nie, to jest na ubrania, zobaczcie, żeby się nie odkręcały. Ekstra. Dzisiaj już chłodno, aczkolwiek dalej przyjemnie, natomiast ma padać, więc szybciutko jeszcze zrobię trasę. Kartony omijam, bo już wczoraj tam wszystko przegrzewałam. Też sporo ludzi tutaj jest. Idę dalej. Zobaczyłam takie ciekawe lampki. Drewno i szkło. Fajne, nie? Taki orientalny jakby styl. Ale nasze takie szkło, które w perelowskich drzwiach się znajdowało, bardzo często są. Miałam takie w domu. Ładne. Ciekawe są. Na mm -hmm. Szkło uranowe. Cudne. Żywa jaka fajna rama. No, to już spoko. Ładna ta szafeczka. W jakiej cenie ta szafeczka narożna? Dwie stówki pani. Patrzcie jakie cudowne mebelki drewniane. Tworzenie dzieciństwa. Wszystko się otwiera. Wspaniałe są, a to miałam dosłownie takie same łasu, smerfy, pamiętacie te przypinki w stylu, fajnie, że one są takie odbarwione już, ekstra. O tym Wam nigdy nie mówiłam, a być może dla kogoś, kto jest tutaj pierwszy raz, będzie to taka dosyć istotna informacja, że w tym budynku ze mną, tym zielonym, czyli przy stadionowym, jest toaleta. Są oczywiście to i to je rozstawione w niektórych miejscach, ale jak to jest tak trochę bardziej luksusowo, oczywiście bez szaleństw, to tutaj na dole mi się schodzi na dół, jest toaleta. Kosztuje 2 zł, więc przygotujcie też jakieś drobne ale w sumie ogólnie trzeba mieć tutaj gotówkę przygotowaną jak chcecie tu przyjechać, kartą nie zapłacicie więc tak, tam jest toaleta, tak w razie potrzeby tylko mówię półeczka jeszcze czeka, pokazywałam wam ją w ostatnim odcinku no i te lustra z wczoraj Ale to to widać Dobra, już mi zimno wracam do rodziców trochę potępować. Może później jeszcze małą rundkę zrobić. Zaczyna padać, więc musimy się pakować. Nie, nie jestem w ogóle mokra, bo płaszcz wodoodporny, który kupiłam w Lumpeksie się sprawdził idealnie. No i jestem w domu. Jak widzieliście ewakuacja musiała być. Zaczęło mocno lać, więc płaszcz przeciwdeszczowy kupiony w Lumpeksie mistrzostwo świata. Jestem sucha na szczęście, bo on jest bardzo długi. Daliśmy radę wszystko zapakować. No to jest ten minus. Niestety, sprzedawcy muszą być przygotowani na taką pogodę i często brzydkie, niesprzyjające warunki pogodowe powodują, że no giełda nie za bardzo się może udać. Ale do no, około 11 było dobrze, więc coś tam udało się sprzedać, a to jest najważniejsze. Ja dzisiaj nic nie kupiłam, ale nie to było dzisiaj najważniejsze najważniejsza była sprzedaż i pomoc rodzicom, żeby to rozpakować i zapakować później ja teraz się przebieram jadę na budowę, a wam chciałam bardzo podziękować za to, że obejrzeliście ten film, chcę też podziękować każdej jednej osobie, która mnie spotkała na tych targach, która mnie rozpoznała przybiła piątkę żółwika przytuliła, pogadała bardzo mi było miło was poznać no i mam nadzieję, że zobaczymy się na kolejnej giełdzie za miesiąc będę, zrobię wszystko, żeby być, a więc do zobaczenia. Pa.